Hej, przychodzę do Was w świątecznym nastroju, bo będę właśnie ubierała naszą choinkę. Jak widzicie, ona stoi już za mną obsadzona. To zrobiliśmy wczoraj, wczoraj też założyliśmy na nią lampeczki, także zaraz Wam pokażę, jak to wygląda i mam nadzieję, że chętnie obejrzycie nasze przygotowania do świąt. Tutaj mam całą torbę bombek i ozdób, także nie przedłużając, ja Wam pokażę to w przyspieszeniu i życzę Wam miłego oglądania.
Na razie tak prezentuje się efekt. Jak zwykle pewnie coś pozmieniam później, bo nie do końca chyba mi się tutaj podoba. Nie wiem, albo się przyzwyczaję, albo coś pozmieniam. Zazwyczaj to tak wygląda u, u mnie. <laughs> Ale pokażę Wam teraz, jak to wszystko pięknie będzie prezentowało się z lampkami. Moim zdaniem właśnie dopiero z lampkami jest piękny efekt. Choinka wtedy jest taka pełna i bardziej spójna. U nas co roku są te dwa kolory, złoty i czerwony, tak klasycznie, nie robimy żadnych czarnych choinek, białych. Ja jakoś tego nie lubię i tak samo nie lubię też sztucznych choinek. U kogoś może stać. Ja bym nie chciała mieć sztucznej choinki. Takie żywe najbardziej mi się podobają. Szkoda, że takiego drzewka nie można mieć cały rok w domu. Wtedy to by traciło swój urok na pewno. Zaraz Was jeszcze ściągnę ze statywu i pokażę Wam może z bliska, bo tak naprawdę widzicie jedną drugą choinki tylko. Niestety, no mówię, nie miałam Was jak ustawić inaczej, bo byście albo górę, albo dół tracili, więc już wolałam, żebyście dół stracili i już Wam pokazuję to z bliska. I tak w całej okazałości prezentuje się nasza choinka po ciemku. Ja ten efekt w ogóle najbardziej lubię. Kiedy światło jest zgaszone, odpalone lampki, wtedy jest najpiękniej. Mam nadzieję, że Wam się podoba, dajcie mi znać koniecznie. Dajcie mi też znać, jakie kolory u Was goszczą na choince, czy jest choinka bardziej kolorowa, taka ozdobna, czy może właśnie jednokolorowa, dwukolorowa. Jestem strasznie ciekawa, jak u Was to wygląda. Tu jeszcze oczywiście na szafce leży jemiołka. Jemiołka też ma oczywiście ozdobę w formie takiego ptaszka. Zaraz Wam jeszcze zapalę światło i to pokażę. No i z tyłu jakieś tam lampeczki wlampione. Jeszcze tutaj z bliska Wam pokażę tą jemiołkę naszą z ptaszkiem. <laughs> Takie same ptaszki mamy też na choineczce, ale się ładnie odbija teraz wszystko w, w bombce. Mamy też takie mm, różne śnieżynki, mamy oczywiście też naturalne szyszki. Bardzo lubię szyszki na choince, wyglądają bardzo naturalnie, dodają takiego uroku. No a te nasze są jeszcze takie ala ośnieżone, więc to daje jeszcze ładniejszy efekt. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba.
Oczywiście nie byłoby świąt bez zwalania bombek przez kota, więc większość bombek mamy plastikowych, bo po prostu szklane już potłukł. Tak prezentuje się to już w całości, mniej więcej. Dawajcie mi koniecznie znać, czy podoba Wam się choinka, czy Wy już czujecie ten świąteczny klimat i czy macie już ubraną choinkę. Dawajcie mi też znać, w jakich kolorach macie ozdoby. Jestem bardzo ciekawa, bo tak jak mówię, u nas jest zawsze co roku klasycznie złoto, czerwono i tyle. I jestem ciekawa, kto u Was ubiera choinkę, bo u nas jest rola podzielona. Ja ubieram, a mój narzeczony obsadza i zakłada lampki. Jest mi wtedy dużo prościej i on to robi zdecydowanie dokładniej. A ja mam całą tą frajdę z ozdabiania jej, także bardzo fajnie. Mam nadzieję, że spędziliście ze mną miło czas ubierając choinkę. Ja chciałabym Wam życzyć wesołych, pogodnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia i mam nadzieję, że chociaż trochę śniegu spadnie, żebyśmy mieli w końcu białe święta. I chciałabym się z Wami pożegnać. Do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki, pa!